Moi kochani, przed nami kolejny odcinek przygód w serii Pogromcy Mitów w grze GTA San Andreas. Mam nadzieję, że po raz kolejny odkryjemy nowe rzeczy, poznamy nowe ciekawostki, a także obalimy wszelkie błędne teorie z tą grą związane. Zanim jednakże przejdziemy sobie do nowości, to jak zwykle powrócimy do poprzedniego odcinka, gdzie napisaliście sporo sugestii do mitu z samochodem Tahoma. Ogólnie mit mówił nam o tym, że gdy wykończymy wszystkich ballasów w mieście Los Santos, to samochód Tahoma nie pojawi się totalnie nigdzie. No i na odcinku rzeczywiście miałem duży problem, żeby ten samochód spotkać. Napisaliście mi, że Tahoma powinny jeździć na terenach pozamiejskich. Ja te tereny dość dokładnie zwiedziłem i powiem wam, że no ja na ten samochód nie napotkałem. I co więcej, też zespawnowałem sobie samochód Tahoma i jeździłem nim po mieście Los Santos po terenach pozamiejskich i dalej go nigdzie nie było. Także moim zdaniem wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście gdy zabijemy wszystkich ballasów, to Tahoma po prostu z San Andreas znika, no i nigdzie nie można jej spotkać. I odnośnie właśnie takiej sytuacji też napisaliście mi to, że w przypadku pojazdu Tornado jest to pojazd należący do Vagosów, czyli innego gangu z Los Santos. No sprawa wygląda całkiem podobnie i ja też sobie to zbadałem. Chyba około tak 15 minut jeździłem po mieście Los Santos i dookoła Los Santos, no i też właśnie tego samochodu totalnie nigdzie nie było. No i jeszcze jeden z widzów o niku Kacper R napisał, że w rowerach jest tak, że dzwonki BMX-a rzeczywiście się różnią, natomiast no musimy się przemieszczać i mi już od samego początku coś śmierdziało, jeżeli chodzi o tę sugestię, natomiast no tak stwierdziłem, że fajnie byłoby to sprawdzić, bo być może kto wie, rzeczywiście tak jest. No i jak pierwotnie myślałem, no jest to totalna brednia i dalej dzwonki, dzwonek BMX-a, dzwonek tego zwykłego roweru i dzwonek roweru górskiego, no te wszystkie dzwonki brzmią dokładnie tak samo. Także moi kochani, jeszcze przed zaczęciem zapraszam Was na Facebooka, zapraszam także do oceny filmu po jego obejrzeniu, no i życzę Wam jak zawsze dobrej zabawy, a my tymczasem przechodzimy sobie do pierwszego mitu. Jeżeli chcesz nabyć grę tanio i szybko, to eneba.com jest idealnym serwisem dla Ciebie. Eneba co tydzień oferuje promocje, jakie możesz obejrzeć w zakładkach znajdujących się w górnej części strony. Z uwagi na to, że promocje rotują, to dzięki temu często możesz nabyć grę, jakiej szukasz, w okazyjnej cenie. Ja jak zawsze najbardziej polecam gry z serii GTA, zwłaszcza klasyki, jakie nabędziesz za niewielką kwotę, a dostaniesz przy tym mnóstwo godzin świetnej zabawy. Pamiętaj przy zakupie, że wykorzystując mój kod otrzymasz skromną zniżkę. Eneba.com to zaufany serwis, którego każdemu polecam.
W misji Los Sepulcros, gdy mamy niski poziom szacunku, misja rozpocznie się inaczej. W sensie będziemy musieli na początku zabić kilku ballasów, aby uzyskać dostęp do samochodu Sweeta. Ja co prawda znajduję się aktualnie na save'ie, gdzie mamy całą fabułę główną ukończoną i poziom szacunku jest dość wysoki, z kolei dysponujemy oczywiście cheat menu. No i właśnie za pomocą tego trainera sobie obniżymy nasz poziom respektu do samego zera. Tutaj go właśnie mamy, także na szybkości go obniżamy właśnie do wartości nawet -1. Jest taka wartość, co jest w ogóle dość ciekawe. No i rzecz jasna odpalimy sobie w tym momencie misję u Sweeta pod tytułem Los Sepulcros, to jest właśnie ta misja. No i dalej zobaczymy sobie, czy rzeczywiście od samego początku auto Sweeta nie będzie dostępne. No i to, co się wydarzyło, jest dość dziwne, ponieważ no my ten respekt mamy uzupełniony po sam brzeg po odpaleniu tej misji. Także chyba wydaje mi się, że będę musiał wczytać grę na odpowiednim save'ie i tam na tym save'ie zmienić poziom szacunku, żeby móc to przetestować. Dogrywam to poza odcinkiem, ponieważ udało mi się znaleźć w sieci nieco inne następstwa niskiego poziomu szacunku u CJ'a. U mnie po prostu objawia się to tym, że misja Los Sepulcros się nie rozpoczyna, ponieważ wyskakuje komunikat, że jeżeli chcemy questa rozpocząć, to musimy zdobyć szacunek. Z kolei w sieci są filmy pokazujące, że misja się rozpoczyna mimo niskiego respektu, lecz na jej początku musimy zabić kilku ballasów, żebyśmy mogli przejść do kolejnego etapu. Myślę, że to kwestia wersji gry, natomiast dla pewności czekam na wasze sugestie w komentarzach poniżej.
I'll be waiting for you back here.
Przy pomocy kodu BubbleCars jesteśmy w stanie wznieść się wyżej niż samolotami. Oczywiście jeżeli chodzi o treść kolejnego mitu tego odcinka, to ta jest naprawdę bardzo ciekawa. Z kolei jeżeli chodzi o mnie, to ja mam no spore wątpliwości, jeżeli chodzi właśnie o ten mit, ponieważ no w GTA San Andreas istnieje taka granica, jeżeli chodzi o to, na jaką wysokość CJ może się maksymalnie wznieść. No i jeżeli samolotem nie jesteśmy w stanie właśnie tej granicy przekroczyć, no to ciężko będzie to uzyskać właśnie za pomocą kodu BubbleCars i za pomocą właśnie wznoszącego się samochodu. Co więcej, też wypadałoby wklepać kod na spadochron, ponieważ nie mieliśmy wskaźnika wysokości. W tym momencie go już mamy, lecz z uwagi na to, że no badanie tego mitu jest dość powolne, to ja wspomogę się kodem SpeedItUp. Jest to oczywiście kod na przyspieszenie rozgrywki, no i za chwilkę zobaczymy, jakie będą tego wszystkiego efekty.
No, póki co powiem wam, że wygląda to całkiem obiecująco, ponieważ cały czas się wznosimy. Wydaje mi się zatem, że no raczej tę maksymalną wysokość, jeżeli chodzi o samoloty, osiągniemy. No ale czy uda nam się ją przekroczyć, to no co do tego wciąż zbytnio przekonany nie jestem. Generalnie rzecz biorąc, od pewnego momentu no dość powoli się wznosimy i badanie tego mitu jest naprawdę mega mozolne. Ja oczywiście poczekam do końca tej próby, chociaż no podejrzewam, że jeszcze trochę to zajmie. Z kolei kolejną próbę wykonam już poza nagrywaniem tego odcinka i po prostu też będę robił coś w międzyczasie, ponieważ no jak widać i jak już też powiedziałem przed sekundką, jest to bardzo, ale to bardzo mozolne. Ten mit też musiałem dograć poza odcinkiem, ponieważ jego badanie było bardzo długie. Końcowo udało ustalić się, że lecąc na samochodzie przy użyciu kodu BubbleCars jesteśmy w stanie wznieść się zdecydowanie wyżej. Kreska na wskaźniku doszła do samej góry, gdzie w przypadku każdego samolotu w grze jest to absolutnie niemożliwe. Samoloty po dobiciu do pewnej wysokości, jaka jest niższa niż ta, jaką uzyskaliśmy sobie będąc na samochodzie, najzwyczajniej tracą moc i nie chcą polecieć wyżej. W magazynie, który odwiedzamy podczas misji Import, taśma z kartonami pomimo braku animacji się porusza. To znaczy, kiedy na nią wejdziemy, zaczniemy się przesuwać. A wy, moi kochani, co w ogóle sądzicie na temat tego mitu? Czy uważacie, że może to być prawdziwe? Ja powiem wam, że zbytnio nie kojarzę takowego taśmociągu, który właśnie w tym magazynie mógłby się poruszać. W moim przypadku jest to akurat na plus, ponieważ no ja z jeszcze większą przyjemnością sobie ten mit przetestuję. Wznieśmy się w ogóle do góry i zobaczmy, który ewentualnie taśmociąg to może być. Z tego, co pisał twórca tego mitu, raczej to nie będzie właśnie ten taśmociąg. Zresztą on rzeczywiście, chociaż to akurat by pasowało, ponieważ on się nie porusza. CJ jak widać w tym momencie na nim stoi, no i cały czas jesteśmy w tym samym miejscu. Gdy wejdziemy sobie w to miejsce, to dalej jest to samo. Poszukajmy sobie w takim razie kolejnego taśmociągu, ponieważ no chociażby tutaj jest kolejny, z tym, że no nie wiem, czy jest jakakolwiek szansa, że on zadziała. Wejdźmy sobie w to miejsce i w ogóle nawet w to miejsce nie mogę wejść, ale być może właśnie to jest spowodowane tym, że on w teorii jest uruchomiony, moi kochani. Zobaczcie, że gdy wejdziemy sobie w to miejsce i ustawimy się tak naprawdę w jakimkolwiek miejscu tego taśmociągu, no to CJ z niego ewidentnie spada, także no moim zdaniem mit możemy sobie z dużą dozą pewności najzwyczajniej potwierdzić.
Jeżeli podjedziesz samochodem do członka gangu CJ'a, wysiądziesz z samochodu i poprosisz go, aby zrobił ci zdjęcie, to gdy będziesz miał już ten aparat i wpiszesz kod na wybuch pojazdów, to auto wybuchnie i członek gangu zginie. Wtedy aparat będzie lewitował w powietrzu. Do zbadania tego mitu będziemy oczywiście potrzebować aparat, także ja sobie go właśnie dodaję do naszego ekwipunku. Ponadto będziemy też rzecz jasna potrzebowali samochodu, także ja sobie właśnie takowy kradnę. No i na sam koniec właśnie przydaliby się członkowie gangu CJ'a, żebyśmy mogli w pełni, tak jak twórca tego mitu napisał, postąpić i ten mit przetestować. Także my może sobie kilku zarekrutujemy, weźmiemy aparat i podejdziemy jak najbliżej samochodu, w sensie jak najbliżej się da tego samochodu. W takim razie nacisnąłem sobie już taba i za chwilkę wpiszemy kod na wybuchające samochody. Chyba dobrze to zrobiłem. No i rzeczywiście pojawiła się lewitująca rzecz z tym, że jak widać jest to pistolet po członku gangu, a nie aparat, także no wstępnie po pierwszej próbie wynika, że raczej ten mit jest fejkowy. Co w ogóle ciekawe, aparat też pojawił się raz jeszcze w naszym ekwipunku, także no to gdzieś tam świadczy o tym, że my go de facto chyba nie przekazujemy członkowi gangu, mimo że tak mogłoby się wydawać. Wpiszemy sobie ten kod raz jeszcze. No i zobaczcie, że po raz kolejny po członku naszego gangu został tylko i wyłącznie broń, ciało zniknęło, o czym już przekonaliśmy się jakiś czas temu w jednym z mitów z poprzedniego odcinka, natomiast powracając sobie do tego mitu, to możemy go sobie najzwyczajniej obalić. Strażacy są odporni na gaz łzawiący. Akurat całkiem fajnie się składa, ponieważ straż pożarna podjechała na miejsce tych wypadków, po wpisaniu oczywiście kodu na wybuchające pojazdy. Także my dodamy sobie do ekwipunku CJ'a gaz łzawiący i zobaczymy za chwilkę, czy strażacy rzeczywiście są na niego odporni. Coś mi się wydaje, moi drodzy, że te mity z gazem łzawiącym no chyba nigdy nie okażą się być prawdziwe. Ale dostał. Cokolwiek, co badamy sobie właśnie z gazem łzawiącym, okazuje się być tak naprawdę fejkiem. No i w przypadku strażaków już tak nie przeciągając jest dokładnie tak samo. Jeżeli w misji Reuniting the Families po cutscence z policją nie wejdziemy do motelu, to miasto będzie wymarłe i nie dostaniemy żadnej gwiazdki. Ogólnie w GTA San Andreas istnieje kod, mam tu na myśli Ghost Town, który rzeczywiście powoduje to, że wszystko z miasta znika. Natomiast i ten kod ma pewne niedociągnięcia, ponieważ jak go wpiszemy i pojeździmy sobie po mieście, okaże się, że i tak możemy wpaść na samochody ruchu ulicznego. Także biorąc pod uwagę to, że no wymarłe miasto nie jest możliwe do uzyskania nawet Przy pomocy kodu, no to to delikatnie nakierowuje mnie na to, że ten mit będzie najzwyczajniej fejkiem, natomiast jak będzie, przekonamy się dosłownie za chwilę. Zespawnowałem sobie na szybko jakiś tam samochód, w tym przypadku jest to akurat Euros, no i zobaczymy, czy to rzeczywiście okaże się być prawdą. Póki co w tych pierwszych dzielnicach rzeczywiście jest tak, że no tych samochodów nie ma. Nie ma żadnych pieszych, nie ma członków gangów, także no to póki co wygląda rzeczywiście dość podejrzanie. Za moment będziemy sobie wjeżdżać do ścisłego centrum miasta Los Santos, no i po pedach i po samochodach ruchu ulicznego ani śladu. No chyba że bierzemy pod uwagę zaparkowany tutaj samochód, to okej, jakieś tam auta na mieście są, natomiast no takich jadących chyba raczej uświadczyć się nie da. Powiem wam, że wygląda to dość przerażająco. Możemy rzeczywiście spotkać tylko i wyłącznie samochody gdzieś tam zaparkowane. Chociaż jak widać w większości przypadków i tak parkingi są stosunkowo puste. Przenieśmy się może za pomocą naszego trainera do innego miasta i zobaczmy, czy w innych miastach no to wszystko wygląda podobnie jak właśnie w Los Santos. Okej, lokacja nam się doczytała, no i jak widzimy, San Fierro także jest totalnie puste. Pojadę sobie nieco obrzeżami miasta, ponieważ za chwilkę dojedziemy do autostrady i być może tam jakiś ruch się pojawi. Chociaż no szczerze w to wątpię i wydaje mi się, że prawdopodobnie ten mit będziemy mogli sobie potwierdzić. Moje pytanie jest takie, dlaczego tak właśnie się stało? Zwróćcie uwagę, że nawet na tak ruchliwej ulicy, jaką jest ulica w dzielnicy The Strip w Las Venturas, no nie pojawił się żaden samochód ruchu ulicznego, oczywiście nie licząc zaparkowanych, ok. Z kolei, no tak jak mówię, jeżeli chodzi o pedów czy samochody ruchu ulicznego, to takowe się w ogóle nie pojawiają.